Siema, dzisiaj na rybkach. To jest nasz asortyment. Tym razem dużo.
Pelet.
Zanęty leci.
Dobra, my się rozstawiamy. Dobra, widzowie, wszystko mamy. To są moje wędki. Tutaj Filip będzie miał, Bartek. Dobra, zanęta.
Tutaj mamy ostatnio wsypaną. Teraz będziemy rozrabiali. Wszystkie. Łączyli. Żółty, yellow.
Żeby nie przesadzić, bo mamy
Teraz
Macie jakieś?
tego dużo.
mamy halibuta. Śmierdziuch, śmierdziuch.
A co?
Trochę.
Tu resztka, więc już całą ją wysypię. Jakiś... Czekaj, to jest tygrysi orzech. Dalej ananas.
Za chwilę dodamy moją specjalność, czyli kuleczki, które robiłem w nocy. Będziemy jeszcze za chwilę dodawać.
Kakao.
Carp Secret.
Czerwony. Ło!
Takie kulki dodajemy jeszcze. Wąchaj.
A jeszcze pododaję kukurydzę.
To jest bardziej śmierdziuch.
No, takie na śmierdziuchy. Całe lecą.
Dobra.
Całe lecą. No, trochę kukurydzy dodamy.
Czekaj.
Dobra, teraz wody trochę trzeba dodać, nie? Bierzemy woda. Nie wiem, tyle starczy, nawet nie.
Zanęta będzie na wieki.
Pokaż.
Zobacz, ile jej jest.
Przęcior nowy.
Poradnik od razu. Tu się... Nie.
Tak to wpinamy.
Materiał.
Wkręcacie. Trzeba przełożyć.
No i wkładasz. Uwaga! Pikacz musi mieć taką dziurkę jakby.
I podłączacie to do pikacza.
No.
Dobra, i tutaj.
I teraz już działa.
I teraz już będzie działać.
I tu możecie sobie regulować. I teraz jest leciutkie. Jakby, no, a jak na takie większe łowisko i tak dalej, to już jest ciężkie.
To już jest ciężkie. Ale już my będziemy na takie leciutkie.
Na leciutkie.
I patrzcie, tutaj będziemy przekładać żyłkę. I będzie pi, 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 pi. No i ryba jak będzie dawała znak, to będzie. I padalec wywala zestaw.
No, oj.
Oj, pięknie.
Ej, dobrze. Idealna.
Dobra, teraz ja będę.
Dobra widzowie, jak mogliście zauważyć, teraz wyrzucałem zestaw.
Albo po prostu się...
Teraz Waga robi z Filipem zestaw. Filip sobie kupił nowe haczyki. Pokaż, jakie haczyki masz. Z zadziorem takie.
Ósemki.
No i co? Filip będzie zarzucał gdzieś tam. Waga będzie gdzieś chyba tam. A ja zarzucam tam. Tu jest moja cała strefa.
Dobra, ja tu w tym czasie posprzątałem ciupinkę, bo się nie da.
Będziemy teraz my się rozstawiać.
Właśnie, tylko zakładamy tej zanęty, co robiliśmy. Kuleczka jest jakaś Osmo Turbo chyba. No, Osmo Turbo jakaś.
Turbo, Osmo Turbo.
I będziemy zarzucać gdzieś przy środku trzciny. Tylko żebym nie przerzucił.
Tam gdzieś. A klipsa masz założonego?
Nie. Chyba ja sobie założę, ale
Filip zarzuca. Tam ma. Widzowie, waga poluje teraz na dużego karpia. I patrz, jaki ma hak. Ale patrz, jaki on ma hak.
Na jakiegoś...
Dobra, widzowie, Filipowi dwa razy piknęło.
Ej, bo ja się boję.
w sumie widzę po szczytu. No coś.
Oj, coś skubie.
Ale nie no.
Coś
Ping-pong nawet się nie podnosi, ani nic.
A może być rola.
No może będzie.
Na razie waga nie zarzucaj.
Ej, to ty ruszasz?
To ja. Dobra. No.
Już miałem wyłączać nagrywanie. Ej, bo my podbieraka nie rozłożyliśmy. Szybkie rozkładanie podbieraka. Dobra, mamy.
Dobra, waga właśnie zarzuca.
Dobra, teraz Filip wywala zestaw. Ja przed chwilą przerzucałem. Perfekt.
Siema, właśnie rozrabiamy pelet.
Widzowie!
Siedzi?
Ej, jak to ja tam zahaczyłem niby? Ja mam rybę, ale w trzcinach, bo mi pikacz nie zadziałał. Ej, ja patrzę, a ping-pong był tak, a ja był na samej górze na...
Ja nie mogę. Ryba siedzi w trzcinach, bo jakoś pikacz nie zadziałał.
Pikacz nie zadziałał.
A my tam gotowaliśmy.
Chłopie, ale patrz, to jest tak? A patrzę, jest tak.
Widzowie, i tak to się kończy. Nie patrzycie na wędkę. Pół!
Sytuacja jaka jest.
No jest taka sytuacja. No uwaga, przejął na chwilę wędkę, bo już jestem cały zmęczony, bo już z tym tak 20, nie no, 15 minut stoję. Pikacz mi nie zadziałał czy coś.
Puściło?
To jest o tą ogromną trzcinę.
Daj to go.
Widzisz tą białą, tą pierwszą trzcinę?
No.
No to jest o to zahaczone.
No nie wiem, no pikacz mi nie zadziałał. Wziął jakiś karp i poszedł w trzciny. No i próbujemy go wyciągnąć czy coś, ale wątpię. Bo już tu raz miałem rybę, jakby karpia, tylko jakby siedział, był, już go miałem. No i mi poszedł w trzciny i...
Nie przeszedł. Trochę. Widzicie, widzowie.
Jakby spróbować od drugiej przejść?
Czekajcie, widzowie. I to zwinąć zestaw swój?
No.
Ej.
U mnie.
U ciebie coś puknęło.
Koniecznie u mnie.
Trzciny to są...
Bo patrz.
Jakby tam nie było głęboko, to bym po to już się wwala.
Ja wiem, gdzie to jest. Chyba.
No, to jest gdzieś przy tej dużej trzcinie. O, teraz pokaż to. Widzisz tą trzcinę? Taką najwyższa taka, szara taka zgniła, czy co ona tam, jaka ona tam jest.
Dobra, widzowie, nowa metoda.
Ej.
Musimy odłożyć na wędkę i musi sam wyjść, a jak nie, to na siłę go.
Nie, Jezus.
Na razie spróbujemy poczekać.
I kabłąk. Tak? No. I próbuj, i czekamy.
Widzowie, musimy chyba robić na siłę i zrywać to, bo karpiszon siedzi w trzcinach, nęciliśmy tam full i nic.
I nie chcę podejść. Tutaj tak blisko nęciliśmy.
Nie da się.
Weź to zrób, żeby nie żyłka w ogóle nie szła.
A to szpulę musisz przytrzymać. Albo dobra.
No i
No ja trzymam szpulę.
co?
Ty idziemy. Taka mocna jest ta żyłka.
By nam zestaw w ryjce nie trafił.
I to ja zawiązywałem.
Dotknąłem już tego wędką. Poszło! No zerwałem.
Dobra, waga miały branie na szczytówkę.
Widzowie, dajcie spokój. Nagle szczytówka mi się tak zaczęła ruszać. Widzowie, ale rolę zrobił. Leszczyk.
My biegliśmy z tamtego końca.
Ale leszczyk nam zrobił rolę. Ej, ale dziwny, ale dziwny. Ej, taki karasio.
Ej, co to jest za leszcz?
Ej.
Trzymaj go.
A to nie jest karaś srebrzysty?
To jest karaś.
Karaś złocisty. Srebrzysty chyba.
Ty mogę dotknąć?
To jest karaś srebrzysty. Tak przynajmniej myślę.